Cześć, tu Pyro i witajcie w Legacy of Kain Defiance. Teraz jesteśmy niedaleko Pillarsów, trzeci odcinek. Kainem ostatnio wyruszyliśmy z twierdzy Sarafanów do Pillarsów, żeby tutaj dowiedzieć się czegoś na temat Raziela oraz na temat naszej przygody. W poprzednim odcinku zdobyłem również moc nową do Lance Emblema zwaną Flame. W tym odcinku dowiemy się dokładniej, co ona również nam robi. Prócz tego, że magicznie zapalamy. No dobra, jazda, od razu na dzień dobry przeciwnicy. Oj. Nieciekawie się zaczęło. Dobra, najpierw Enchantera trzeba zabić. Uwaga, chwila. Dobra, ładujemy miecz. Dobra, mamy Flame. Teraz użyję od razu mocy, żeby zobaczyć, co ona daje dokładnie. Okej. Moc Flame ogólnie powoduje nie tyle co podpala ludzi, co ich po prostu wyniszcza psychicznie, powodując, że stają się wszyscy sobie przeciwnikami. Dobra, ale na razie powalczmy. Au. Dobra, zostali nam tylko ci śmieszni łucznicy. Okej. Odładujmy na nim miecz. I zakończmy na tym walkę. Aha.
How strange to see this place long before my birth. Centuries before the corruption set in that would poison the land and put me on the treacherous path I still followed. In the future, these edifices would be condemned to darkness and decay. I would cause their fall and build my empire upon their ruins. Was it still possible that with the right knowledge, the right moves, I might one day see Nosgoth restored, the pillars pure once more? My answer, according to Moebius, lay somewhere to the west of this place. I could restore the world, perhaps, but never again could I give Nosgoth back her innocence.
Okej, czyli stoimy przed wielkimi filarami, które prowadzą aż do nieba. Jest to portal zabezpieczający przed Hyldenami. Na razie widzimy je w postaci pięknej, czystej, czyli jeszcze przed korupcją, którą niestety, no, Kain, że tak powiem, swoją obecnością, tym, że żyje, spowodował, że Pillarsy są jednak zniszczone, a nie jak miało być ocalone. Dobra.
Okej, jeszcze jeden dowcipniś. Dobra, pływają wszyscy. Jak widać, dla ludzi również woda jest niebezpieczna. Ale po prostu widocznie pancerze są za tyle ciężkie, że nie potrafią w niej pływać. No nic. W każdym razie wracamy do filarów. Kain przez swoją, że tak powiem, głupotę i chciwość stwierdził, że jest Bogiem i zbudował imperium na tych tutaj, na ruinach tych pilarsów. Tak naprawdę Kain szuka cały czas rozwiązania takiego, żeby on żył i pilarsy były zrestaurowane, odnowione. Czy mu się uda? Zobaczymy. Na razie idziemy na zachód, by się dowiedzieć wszystkiego. Słyszymy tutaj już jakichś wcipnisiów oraz nowego przeciwnika, czyli pana z mieczem dwuręcznym. Dobra. Powodujemy flame i niech ze sobą walczą. Dobra. Ten został solo. Okej. Wej Victus. Dobra, szybkie posilenie. Dobra, kombos. Dobra, Celpal. Okej. Zniszczyliśmy tutaj jeden filar. I zyskaliśmy Arcane Tome. Ach, mało przydatne. Dobra, teraz ci łucznicy. Hop. Jeden. Oj. Trzeba trochę schrzaniłem. Jeszcze raz. Oj, jeszcze raz. Ciężko się skacze. Dobra. No, <clears throat> tak. Czułem się jakbym... Okej. Okay. Coś mi się ciężko tam wskakuje. Dobra, udało się. No. Dobra. No i znowu spadłem. Szczęście został Enchanter. Aż pół biedy z nim. Kain się strasznie dziwnie zachowuje podczas skoku. Kompletnie nieudana część gry, jeżeli chodzi o zręcznościówkę, platformówkę, czy jak to nazwać by. Dobra. Wszyscy padli. Możemy wyruszać w ich pozycję. Dobra. Jeszcze kolejnych dowcipnisiów. Dobra. No musiałem spaść, oczywiście. Dobra, dam im flame'a. Niech się powybijają chłopcy.
A ja po prostu wrócę. O! Sekret. Nie ma, nie chcę ryzykować. Dobra. Mhm. Nim to nie zrobiło. Nadziany, nadziany, obydwoje po walce. Uff. Zaraz. Nic tu nie ma.
My path ended here, offering only this empty vista. Was this another of Moebius's little jokes? Or a puzzle for which I had not yet found the answer?
Mhm. Widzimy tutaj fragment, że tak powiem, balance emblem, ale nie mamy jakby puzla do tego. Mamy dolną część, ale nie prawą. Razem Stone Disc. O, i łucznicy przyszli. Dobra, niech leci w dół. No i walczmy. Dobra, tego w dół. Nad otchłań. Posilmy się trochę. Z tym udało mi się na tym na dole. Dobra, Enchanter. Kiepska kamera. Au. Dobra. Kain do sklepu. Nie pan. Okej. Combo się udało. Jesteśmy na Balance Emblem, czyli mamy zwykły update, czyli zwiększenie obrażeń. Dobra. W sumie nawet lepiej. Ale skuteczniejsze to jest.
Die, vampire!
A tak. Wow! Mocno chwytają. Dobra, posilmy się w tym czasie. Okej, sporo. Naładujmy miecz.
Wypijmy ze studzienki, posilmy się. Infernal Sundering. To chyba nowa umiejętność. Na chwilę.
Infernal Sundering.
Aha, czyli teraz z ataku lift. Dobra. Czyli będzie tak. Aha, czyli takie cięcie w dół. Zobaczymy, co ono powoduje. Ale zmienię na flame'a. Dobra, wracamy się do pillarsów. Na razie oj, nie cicho. Dobra. Widzę cienie. Dobra, bijemy. Jeszcze gdzieś? Okej. Jeszcze trzymam miecz. Dobra, wykonane zadanie. Cienie zabite. O, zostawiłem na początku jakieś przejście. No i rzeczywiście jest, ale najpierw zajmę się tymi dowcipnisiami. Dobra, im spowoduje flame. Au. Ci oczywiście musieli mnie porozstrzelać. Dobra, tyle. Ty, Heniu, lecisz. Ty też lecisz. Nie mam telekinezy. Super. Okej. Dobra, silimy się. Oj, przepraszam, jeden przycisk. Poleciał. Dobra, dziubek pewnie wskaże ci drogę. No i z poprzedniej części, właściwie odcinka, otwarcie magiczne udane. No dobra, jesteśmy w nowym kompleksie. I oczywiście nasi przyjaciele cienie. Z prawej strony od razu się będę trzymał z daleka. Tam coś jest. Ale to chyba nie dla mnie.
Dla mnie jest o tu. Okej. Choć tam też coś jest. Nie, tylko mi się wydawało. Wracamy. Nie zamierzam umierać. Po główce. Okej. Na górę. Skok w górę. Jeszcze jeden skok.
Another fragment of the balance emblem. This one endowed with the properties of dimension. Perhaps this would reveal the mystery that lay west of the pillars, if Moebius spoke the truth, and there was indeed something there to find.
Więc zyskaliśmy Dimension, czyli prawą stronę medalionu większego. Okej. Okay. Się krwi. Dobra. Na górze jakieś dziwne drzwi. Ale idę na west. Na zachód, nie będę się przejmował tymi drzwiami. Więc zyskaliśmy Dimension, nową część balansu emblem. Jest to miecz, który jak widać na zielono będzie nam świecił. I taka jest jego specjalna zdolność. Fajny ma swoją drogą odgłos. Taki lepszy. Okej, teraz telekineza. Podpalmy. Jazda, biegniemy. Pewnie znowu te dowcipnisie tu się skryły. O tak, dwóch nawet dowcipnisiów. Dwóch dowcipnisiów i dwóch halabardników. O tak, świetnie. Nie ma to jak podczas walki w Kainie zmieniać ustawienia statuetki. Tak. To bardzo Kaino. Jeżeli będą tak mnie hitać, to ja podziękuję. No tak, będą się bawić teraz w uderz Kaina. Ładujemy miecz. Dobra, raz. Profesjonalne wbicie miecza, pomimo że nie wbiliśmy go. Dostał. Na tym się posilę. Jak widać, Dimension świeci. Taki seledynowo, trochę niebieski kolor. I fajny. Dobra, jak widać chyba sam użycie ostrza daje nam premię do obrażeń. Zobaczymy zaraz to samo ostrze. Jak się skończy moc.
Silmy się w tej ofierze losu. Oczywiście wszyscy patrzą, jak to robię. To fajny popis widowiskowy. Dobra, dostałem niestety od łuczników. Dobra. Okej. Wypici. No niestety miecz się nie skończył. Ale może będzie jeszcze jakaś jedna walka. O, już widzimy naszych kolesiów. Trzech mieczników. No dobra, używamy mocy. Jak widać, Dimension pozwala nam na, tak jak sama nazwa wskazuje, czyli wymiar. Pozwala nam na szybkie teleportacje i uderzenie każdego przeciwnika, którego mamy w pobliżu. Nawet niezłe. Ponowna lewitacja wbijania miecza. Oczywiście przy tym uderzeniu zadaje to niezwykle potężne obrażenia. To nie jest jakieś tam byle jakie obrażenie. Ten miecz bardzo ładnie wygląda. Dobra. Jest git. Wyruszamy. I znowu te głupie schody. Słyszę już tych wojowników walczących o wolność. Oj. Oj, mała usterka techniczna. Dobra, użyjmy Dimension. Dobra. Jak widzieliście, nadziałem jednego kolesia, a drugi wypadł. A ten koleś, on tu nam jest niepotrzebny. Pomijam z nimi walkę. Ja już jestem na górze. Ujmijcie się. Tak. Raz. Dwa. Aha, i koniec telekinezy. Zostali nam... Dlaczego, Kainie, nie możesz skoczyć normalnie, no? Ach. Żenują. Dobra. Jesteśmy na górze. I co my tu mamy? No, oczywiście pułapkę do przeskoczenia. Tak, Kain, jesteś mistrzem. Kochamy cię wszyscy. Nagrodę dostajesz przeciwnika do zabicia w postaci maga. A właściwie proszę stąd szybko wyjść z kosmosu. Dobra. Ech. Nie przejdziemy bez walki. Czyli jednak zostaje nam walka z tymi dowcipnisiami.
Najgorsze, że skubani się ukryli i
Get him!
jeszcze blokują. Jeszcze są na moje uniki, że tak powiem, odporni. Jeszcze Enchanter żyje. Dobra. Bez cackania. Enchanter jakoś dziwnym sposobem przeżył. Okej.
Vae victis!
Wbijmy w niego miecz. I lećmy do tego pseudorycerzyka. Aha. No jak widzicie, spec z tej oto broni. Znaczy, przepraszam. Combo z użyciem lifta, czyli coś takiego, powoduje, że nasz przeciwnik odbija się od ziemi i no nie podskakuje, może nie tyle co podskakuje, bo to trochę głupia nazwa, no ale załóżmy, że tak powiedzmy, po prostu odbija się kawałek od ziemi, nie tak wysoko jak na lifcie, ale tak delikatnie, przez co mamy na chwilę czas. A tak jest oczywiście szybszy. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Dobra, pewnie tutaj też są. No a jak? Oczywiście, że jesteśmy. Czekamy na ciebie, Kain. Kochamy cię wszyscy. Dobra. Paru wleciało.
Die, vampire!
Dobra, dobijmy tych żartownisiów. A tamten co robi w tej podłodze? Dobra, dobijmy. Okej, będzie doładowanie. No. Pożarcie na zawołanie. Okej, wszyscy zabici.
The mist that shrouded this lake miraculously now cleared away, revealing an ancient citadel. So Moebius had not lied. Or perhaps this was simply another of the Time Streamer's illusions meant to slow my true endeavor.
Okej, więc znaleźliśmy starą wampirzą cytadelę. No. Która odsłoniła nam widok z tej statuetki, co żeśmy ją otworzyli za pomocą Dimensiona. No to lecimy tam. Bon voyage!